Dzień dobry, nazywam się Michał Organek, zapraszam na odcinek, w którym powiem, gdzie znaleźć okazje mieszkaniowe, nie korzystając z popularnych serwisów nieruchomości. Pierwsza taka bardzo łatwa rzecz, którą możemy zrobić, to poszukać na portalach, na których dodanie ogłoszenia jest darmowe dla sprzedającego. Musicie wiedzieć, że dodanie ogłoszenia przez sprzedającego na portale typu Oto Dom, O L X, Gratka i tak dalej, no nie jest to jakaś bardzo tania sprawa, bo te ogłoszenia często kosztują w okolicach dwustu złotych. I wielu sprzedających nie będzie dodawać ogłoszenia na taką stronę, ponieważ stwierdzą, że nie chcą tyle pieniędzy wydawać, że lepiej wstawić ogłoszenie na portal, który jest darmowy bądź ma bardzo niską opłatę. Jak takie portale znaleźć? No często są to bardzo małe portale, na które raczej nie wchodzi bardzo dużo osób, ale to tam właśnie można znaleźć bardzo ciekawe perełki. Powinniśmy również zapoznać się z przetargami lokali komunalnych. Każde miasto, każda gmina robi takie przetargi co jakiś czas, wystarczy tylko znaleźć odpowiednią stronę i tam zapoznać się z ofertami. Często do takiego przetargu od momentu opublikowania ogłoszenia no, musi minąć kilka tygodni, więc na spokojnie jest czas, żeby się zastanowić, takie mieszkanie obejrzeć i jest to też naprawdę bardzo fajna opcja. Mi kilka razy udało się kupić mieszkanie, no właśnie z tego powodu, że takie mieszkanie było wystawione na przetargu i o wiele mniej osób wtedy wie o takich mieszkaniach. Odwiedźmy strony firm, organizacji czy też spółdzielni. Różne przetargi się odbywają, czasem to mogą być przetargi nawet takich firm jak Orange na przykład, czy też no właśnie przetargi spółdzielni mieszkaniowych. Też to się czasem zdarza, o tych przetargach wie chyba jeszcze mniej osób, no bo jeżeli taka spółdzielnia wrzuci na swoją stronę takie ogłoszenie, no to pomyślcie, kto o tym ogłoszeniu wie. Pewnie wszyscy znajomi osób pracujących w spółdzielni, plus jeszcze kilka osób, które natknie się na takie ogłoszenie, no ale raczej przeciętny Kowalski nie wchodzi na strony spółdzielni, a już na pewno nie po to, żeby szukać tam okazji nieruchomościowych. Ciekawych nieruchomości możemy również poszukać na stronach P K P, Agencji Mienia Wojskowego, Poczty Polskiej, czy też po prostu licytacje komornicze. Z P K P też udało mi się kupić jedno z mieszkań, jedno z mieszkań też udało mi się kupić, które było sprzedawane przez Uniwersytet Medyczny we Wrocławiu. No także widzicie, tutaj możliwości jest naprawdę dużo.
Takie przeróżne organizacje zbywają od czasu do czasu mieszkania. Warto poszukać. I jeszcze jedna rzecz, o której też może warto powiedzieć, bo jeżeli na przykład kupicie mieszkanie od P K P, bądź no tak jak ja od Uniwersytetu Medycznego, no to potem te wszystkie dokumenty jeszcze muszą się przeprocesować, musi być zgoda rektora, bądź zgoda e, chyba ministra Skarbu Państwa, jak dobrze pamiętam, żeby takie mieszkanie od P K P nabyć, jeżeli wartość przekracza, jak dobrze pamiętam, pięćdziesiąt tysięcy euro. No i to trwa często kilka miesięcy, więc jeżeli zależy Wam na czasie, no to też może lepiej nie pakować się w tego typu sprawy, bo czas oczekiwania tutaj wynosi czasem dwa, czasem trzy, czasem nawet cztery miesiące. Znajdźmy osoby, które muszą pilnie sprzedać mieszkanie lub jest ono bardzo długo na rynku. No tutaj kłaniają się nam negocjacje. Czas działa na niekorzyść sprzedającego. Oczywiście na samym początku, jak ktoś wystawi mieszkanie, zazwyczaj jest boom. Ludzie dzwonią, przychodzą, oglądają, oglądają pośrednicy. Jest naprawdę dużo się dzieje. Sprzedający myśli, że za bardzo dobrą cenę sprzeda mieszkanie, ale często mijają tygodnie i nic się nie dzieje. Nie ma żadnych propozycji. Nawet sprzedający chciałby zejść czasem kilkadziesiąt tysięcy złotych, ale nie dostaje żadnych propozycji, więc warto czasem przeanalizować przez jakiś dłuższy czas, co na tym rynku nieruchomości się dzieje, jakie mieszkania nie schodzą. Uważam, że właśnie na tych mieszkaniach jest zdecydowanie najwięcej do ugrania. Kolejna bardzo istotna rzecz, może nie jest to jakaś rzecz odkrywcza, natomiast okazję tworzy się na spotkaniu ze sprzedającym. I taka jest po prostu prawda, że musimy dowiedzieć się, jakie są potrzeby tego sprzedającego, na czym mu najbardziej zależy, czy chce może bardzo szybko sprzedać mieszkanie, wtedy będzie w stanie nam dużo z ceny zejść, może ma jakieś inne powody. No jeżeli odkryjemy te potrzeby, to często możemy taką okazję na mieszkaniu właśnie stworzyć. I tutaj też jeszcze jedna rzecz, jeżeli oglądamy różne mieszkania, chodzimy na różne spotkania, to możemy też odkryć no, pewne zalety nieruchomości, których nie widzą inni. Często można poprzestawiać jakieś ścianki, przerobić w jakiś sposób mieszkanie, żeby było bardziej funkcjonalne i dzięki temu możemy znacząco podnieść wartość takiej nieruchomości i nawet jeżeli kupimy to mieszkanie w cenie rynkowej, ale później mamy pomysł, co z tym mieszkaniem zrobić, jak je wyremontować, to może się okazać, że po zakończeniu remontu podniesiemy taką wartość mieszkania o kilkadziesiąt tysięcy złotych. No, Oczywiście mówię o tym, że, nie, że to nie będzie ta sama kwota, jaką włożymy w remont. Jeżeli włożymy w remont pięćdziesiąt tysięcy, no to nie, że wartość nieruchomości wzrośnie nam o pięćdziesiąt tysięcy, ale na przykład o sto tysięcy dzięki temu, że rozwiążemy jakieś problemy bądź zrobimy jakieś przebudowy. No cóż, tak to wygląda. Mam nadzieję, że w tym krótkim filmie troszeczkę rzeczy powiedziałem. Może na koniec jeszcze taka mała wisienka na torcie. Często te licytacje komornicze, te ogłoszenia, które możecie znaleźć, no to o nich już dużo osób wie. Natomiast mało osób wie o tym, że wcześniej można w sądzie zobaczyć, jakie mieszkanie będzie tutaj właśnie procesowane, czy też poddawane licytacji komorniczej. Dzięki właśnie takiej wiedzy możemy trafić do osoby zadłużonej wcześniej, jeszcze przed tym, kiedy dojdzie do licytacji komorniczej, uświadomić jej, że te opłaty, no, które będzie musiała ponieść, że to po prostu jej się nie opłaca, że czasem lepiej jest jej sprzedać mieszkanie właśnie Wam, wtedy będzie to sytuacja win-win. Zaoszczędzicie i Wy na zakupie, ale także osoba, która no niestety będzie musiała swoje mieszkanie sprzedać, żeby spłacić długi, to też zaoszczędzi kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych na tych wszystkich czynnościach, które komornik musiałby przeprowadzić. Pamiętajcie, że streszczenie materiału można znaleźć w opisie. Na dziś to wszystko. Dziękuję, do zobaczenia.